Siemaneczko wszystkim. 22 grudnia, patrzcie, 6 stopni na plusie. Ziemia nie zmarznięta, nic a nic. A Michał skończył kłada. Znaczy jeszcze nie skończył, ale już jest blisko. Kładzisz wygląda tak. O, już widzę tutaj, kurczę, że będę musiał lekko chyba naciągnąć siedzenie jednak. Ajajaj. To nic, wystarczy tylko tutaj lekko naciągnąć, zszywkę dać od spodu i będzie dobrze. Jeszcze zaraz na nim poskaczę, trochę posiedzę, bo to będzie moja pierwsza jazda. To pewnie jeszcze będę musiał w paru miejscach podociągać to, no ale i tak jestem zadowolony, bo całkiem równo mi to wyszło. Zaraz pojedziemy do lasu i trochę więcej o nim poopowiadam. Co w ostatnim czasie robiliśmy przy nim, co jeszcze mamy do zrobienia. No i trzeba zrobić testa, bo jak widać na pierwszy rzut oka od razu jest nowa okleina i trzeba sprawdzić, czy lepiej się stuntuje teraz. Wyprowadźmy jeszcze KTM, a postawmy dwa sprzęty obok siebie, bo nie widziałem ich tak na podwórku, jak one się prezentują. O, na biegu. Ktoś się już bawił nim. Się waham właśnie nad felgami w kładzie, czy malować je na pomarańczowo, czy nie. Nie zmieniałem okleiny, plastików na czarne, bo są po prostu niedostępne. Gdzieś tam na niemieckiej stronie jakiej znalazłem tylko tył czarny i gdzieś w Polsce lewą stronę zbiornika, nie? I to wszystko. Znalazłem na OLX-ie używane dwa czarne kłady, z czego jeden był na części i chłop mówi, że plastiki od razu poszły, bo to ogólnie te czarne plastiki w LTZ-ach, tych właśnie starszych, co ja mam, to była jakaś limitowana wersja i po prostu no tego nie robią. Nie wiem, gdzie można znaleźć komplet czarnych plastików, więc doszedłem do wniosku, że napiszę do AG Graphic, żeby jakoś zrobili to tak, żeby wyglądało w miarę podobnie. No i tak zrobili, tak, te paski pomarańczowe tu i tam, gdzieś coś tam białe napisy, białe, czarne wrzutki. Wiadomo, logo jakieś musi być, to nie pali gumy. No nie wiem, czy malować te felgi. Chyba nie będę ich malował, bo będzie za bardzo, że tak powiem, już aż pstrokato będzie, nie? KTM spoko fituje na pomarańczowych i tak dodałem czarne jakieś tam wrzutki na te fele w postaci tych naklejek i słomek na szprychy, bo też mi było za pomarańczowo. No ale jednak mimo wszystko te felgi pasują bardziej do czarnych plastików, niż żeby do białych tutaj miały pasować. Wrzuciłem pomarańczowe paski, które coś tam poszyłem, zobaczymy, ile wytrzymają, i pomarańczowe kółka. Dobra, już widzę, że tutaj trzeba będzie wrzucić gąbkę, ale chyba wrzucę jednak czarną, nie pomarańczową też, bo może mi za bardzo się to rzucać w oczy później. A fale nie wiem, piszcie jeszcze może w komentarzach w sumie, czy warto malować, czy nie. O ty kurde, ciągnie mnie w lewo ciągle. Coś jest nie tak. Może koła, kurczę, niedokręcone. Nie no, dokręcone. A może ten pistolet u mnie w sprężarce, co pokazuje bary, to mnie oszukał.
No lepiej się stuntuje z tą okleiną, to mogę śmiało powiedzieć. Tak samo z tym poszyciem paskami, które już widzę, że robią się brudne od podeszwy. Brałem to pod uwagę, no to mnie razi, nie? Malować tego nie będę, tylko kupię gąbeczkę. Zwykłą, nawet taką rowerową. Dobra, pyk, podkręćmy obroty i bez rączek. <laughs> Hehehe, jeszcze raz. Normalnie. <laughs> Zdasiłem dziada, zdasiłem. <laughs> Fajny jest, ej, dużo lepiej on wygląda teraz tak. Tak jak trzeba. Tamta niebieska tak nie pasowała po prostu, tak powiem grzecznie. Na góreczkę samą trzeba wjechać bez rączek. Ajajaj, nie udało się. Dobra, to z górki może pójdzie łatwiej. Ojejku, zerwało mi jedną stronę kłada i skręcił. Dobra, będzie szedł prosto? Nie. O. Na tych obrotach ciężko panować nad nim. No, tutaj jak trzeba przesuwania jakieś robić, czy pracować na sprzęgle, to sorry, ale na tych obrotach nie ma szans. Czemu to się teraz rozkręcam, a one ciągle rosną? Coś jest nie tak. Kurwa, gdzieś się linka zaczepiła? Co cię boli? Czy aż tak cię to boli? A, już całkiem wykręciłem ją. No to co ty? Nie świruj. Gdzieś się linka zaczepiła. Bo tu zaraz będzie jak u projekta, że się kładzisz rozbiegał. I tutaj nie żartuję, mu bez kitu się rozbiegał kładzisz. <laughs> Nie, to tak źle nie będzie. Zaraz znajdziemy przyczynę tego, czemu mi ciągle obroty teraz rosną. Ale ze mnie cybuch, mi się strony pomyliły i ja cały czas teraz powiększałem obroty, rozkręcając tą. Ojej, to trzeba było w drugą stronę. A... <laughs> Oj! Skręcamy? Dobrze. I w drugą stronę, tak żeby wyrównać go. Oj, za mocno. Dobrze.
Delikatne ruchy i się wyrówna. Dobrze. <laughs> Ale zabawa, no nie no. Piździec. A trąbi? O, trąbka się zepsuła. O nie. Trąbkę trzeba naprawić. Czemu nie działa? Działała niedawno. Kabelek się urwał. O ty kurwa. <laughs> Nie, to tępin z przodu będzie. Dobra, później będziemy się tym bawić. Ale to trzeba będzie lutować, niedobrze. Zrywa mi trakcję z lewej strony. Uuu. <laughs> A lewą ręką dodawać gazu? <laughs> Skręcić trzeba. Jeszcze raz. O, dobrze. Jeszcze delikatnie. O tak o, dobrze, kurde, już umiem w prawą stronę skręcać. Nie wiem, co z rękoma robić, jadąc na tym kole. To zaraz wam pokażę, co parę dni temu miało miejsce, bo mało brakowało, a już by było po mnie. <laughs> Wyskoczył mi łoś na drogę w tym lesie. I co najlepsze, ja teraz mam takie auto śmieszne dosyć, na razie nikomu go nie pokazuję, bo nie chcę. Fajnie tak trochę incognito być. I druga sprawa, że później pójdzie ten samochód na potrzeby kanału. On nie ma dachu, znaczy dach ma, tylko że to jest faldach. I jakby takie półtonowe bydle mi wpadło do samochodu, to byłoby już po mnie. A było blisko dosyć, bo zaskoczył mnie, to była druga w nocy. Wracałem do domu. I co prawda nie jechałem szybko, bo nie jeżdżę szybko jakoś samochodami, nie jara mnie to. Ale no kurde, wyskoczył, było ciemno, dałem po heblach w ostatniej chwili, no w sumie w ostatniej chwili. Jak tylko go zobaczyłem, to od razu noga tak opa. I te opony zaczęły sobie piszczeć i on wyskoczył. Zaraz pokażę, no bo już niedaleko jesteśmy. Skubany wyskoczył mi naprzeciwko tej drogi i wyskoczył mi stąd. Jeszcze widać ślad jakiś taki lekki, kurde, bo mnie strasznie pociągnęło w prawą stronę, bo prawa strona mocniej po prostu hamuje i mnie od razu pociągnęło jeszcze w tą stronę. Po w ostatniej chwili dziada zobaczyłem, bo tu za tą gałęzią mi jakoś wystrzelił, tu albo tu mniej więcej, nie wiem, czy są ślady jego kopyt, czy coś mogłoby być, kurwa, nie? A tam mają pole.
I on pewnie sobie był na tym polu i sobie spacerował tutaj i postanowił mi przebiec przez drogę. O, jakieś powiadomienie mi na Facebooku wyskoczyło. Auto moje akurat ma faldach i gdyby to wpadło do środka, bo to był duży łoś, to mogłoby być nieciekawie. <laughs> I tak sobie pomyślałem, że teraz dostępne auto, bo to na razie takie, żeby tylko mi przewoziło dupę, a później po prostu to jakoś fajnie skontentować jeszcze na YouTubie, bo dałem za nie no śmieszne pieniądze, to na pewno nie będzie to jakieś cabrio, kurwa. Wąskie koło, małe auto w faldach. Sobie zgadujcie, jakie auto Michał kupił. Na zimę zajebiste, <laughs> bez dachu. Ale kurde, no patrzcie, trzeba popatrzeć, zajrzeć do tych hamulców, bo lewa strona praktycznie nic nie ma. Cena złomu była. I kurwa, patrzcie, no jak można łatwo się załatwić. Popatrzmy na tym polu, czy kurwa nie ma jakiegoś łosia. Może go spotkamy jeszcze. Miał drogę ładną, kurde, żeby sobie przejść, to nie on z krzaków mi wystrzelił jak Filip z konopi. Tak, na pewno sobie tutaj łaziły po tym polu. Ja bez okularów to też chuj co widzę. Tam mi się wydaje, że coś widzę, a to pewnie krzaki. Ale świr, no. Ładnie by mnie załatwił. A co najlepsze, jeszcze nawet dowodu rejestracyjnego samochodu tego nie odebrałem, bo już przerejestrowuję go. No i tak by poszedł zaraz pewnie na złom, o ile jeszcze bym w ogóle kurwa miał możliwość taką. O, byli jacyś drifterzy tutaj w lesie, widzę. Drifterzy byli, tak. Możemy sobie pozwolić na to, żeby jeszcze tam pojechać? Pogadać coś tam, pobajerzyć? No jeszcze mamy coś. Już na rezerwie jeżdżę. Ale ten quad jak nie dostaje w dupę, to też dużo nie pali. Ciągnie mnie do tego rowu. Ale się skręca łatwo. O, o. <laughs> Dawajcie zakręt na jednym kole, znaczy na dwóch kołach. Dobrze. Ale się wstrzelił. Wpadłem na pomysł, że tu jest w miarę szeroko i spróbuję kładem wykręcić cyrkla. Na asfalcie nie mam tu takiej za bardzo miejscówki, blisko dosyć, żeby było, a tu w lesie jest szeroko. Spróbujmy tam podjechać i zobaczymy, czy da się ogarnąć cyrkla na kładzie w lesie. Wow, tak blisko.
To jest do zrobienia, a tu jest nierówno. Jak udaje mi się dojść tutaj do tego momentu, kiedy zawrócę kłada, to po prostu te nierówności, które tu są, strasznie mi przeszkadzają. Tak więc jedziemy jeszcze tam, bo pomyślałem sobie, że tam może być równiej. Tam, gdzie widzieliśmy ślady drifterów. Ja to zrobię, kurde, tylko tutaj nie mogę. Bo tu gubi totalnie trakcję i on mi opada. Staje w miejscu. To jest jeden mega istotny ruch. Pierwsze to dobrze się wstrzelić na koło, ale najważniejszy ruch to jest w momencie, kiedy wciskam sprzęgło, strzelam i go obracam. I ten quad cały czas musi się ustawiać mi w takiej idealnej pozycji, żebym mógł go dociągnąć nogą. Z każdą próbą jest coraz trudniej, bo coraz bardziej łapy mi się dają i noga lewa, bo no, wkładam w to dosyć sporo siły, pomimo że wydaje mi się, że dobrze pracuję na tym sprzęgle. No ale to jednak szarpiesz, nie wiem ile on waży, ale trochę szarpiesz parę kilo, nie? A tych prób dzisiaj już było sporo, a ta miejscówka jest najlepsza do tego. Tu jest w miarę równo, jest trakcja i tyle. Nie wiem, zdejmę kurtkę jeszcze. Zrobię z 3 próby. Ja robię ten ruch. Ja tylko tą samą czynność muszę powtórzyć 5 razy. Na 5 myślę, że zrobię tego, że obrócę go o 360 stopni. Jakbym przebiegł 5 km się teraz czuję. Wrócimy do tego, kurde, nie odpuszczę. Ale nie dziś już pierdolę.
No i znalazł się taki trik, jak Michał pomyśli, to go jeszcze nie robi. Z reguły próbuje, coś tam wychodzi i wraca zadowolony, bo to jakoś tam ogarnie po kilku próbach. A tutaj katowałem to nie wiem ile, ale się czuję tak jak wracałem nieraz od Zrytego. Po pojeździe motocyklem u niego zawsze było dużo kilometrów i dużo podjazdów, gdzie człowiek po prostu też nieraz nosił ten motocykl, można powiedzieć, niemalże na plecach. I tutaj też się podobnie teraz czuję bardzo dobrze, bo wyszedłem na moto i przynajmniej będę przez jakieś parę godzin czuł, że jeździłem, no. Ale kurde, stelaż jest do poprawy, bo już luz jaki złapał. O, teraz poszło do góry i poszło do dołu. Tak więc piznąłem nim parę razy, nie powiem, że nie, bo tutaj ten ostatni raz, o, to już na rolkach obróciłem go. Myślę sobie, no nie, no nowe kółeczka. <laughs> Powyginam to zaraz. Trochę już styrałem się, ale fajnie, dobrze. I tak o tak właśnie człowiek wraca do domu po wyskoczeniu na chwilę, nie? Mi nawet się już nie chce na ośkę stawiać, nie chce mi się szybko jechać. Mogę tak się toczyć całą drogę do domu, już po prostu bez gazu. 9 km na godzinę. Coś piszczy, trzeba coś przesmarować. Łańcuch chyba. No mógł trochę piasku dostać, bo trochę pobawiliśmy się w lesie, tak? O, cyk. Dobra, wieź mnie kładzisz do domu. <laughs> A jak grzecznie prowadzi, jak koń gospodarza najebanego na furze. A jeszcze położyć mi się brakuje, czekajcie. <laughs> Nic nie jedzie. O. <laughs>